Pacjentka budzi się po operacji warg sromowych i widzi dwa bukiety kwiatów. Pyta pielęgniarki: od kogo są te kwiaty? Pielęgniarka odpowiada: jeden jest od męża, a drugi od Jasia z dziecięcego. W podziękowaniu za nowe uszy. A teraz kolejny kawał, jesteście gotowi? Jasiu bardzo chciał mieć papugę, więc rodzice kupili mu ją. Pewnego dnia mama pyta: Jasiu, jaka jest pogoda? A Jasiu odpowiada: ale leje. I papuga to zapamiętała. Idą z papugą do szkoły. Z pewnego domu słychać krzyk: oddawaj te pieniądze, złodzieju. Papuga też to zapamiętała. Kiedy tata szykuje się do pracy, mama mówi: uważaj na zakrętach, kochanie. Papuga znowu to zapamiętała. W niedzielę Jasiu zabrał papugę do kościoła. Ksiądz pokropił wodą święconą, a papuga krzyczy: ale leje! Ksiądz zbiera na tacę, a papuga: oddawaj te pieniądze, złodzieju. Ksiądz wściekły goni papugę po kościele, a ta woła: uważaj na zakrętach, kochanie. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych mocnych dowcipów.